Panie Potocki, coś panu powiem. Króciutko. A mianowicie tak jak to zrobił Kmicic do Kuklińskiego. Jesteś pan swołoż i zwykłe gówno. Zwykłe, podłe gówno. I takiego kopa byś pan dostał i byś pan zleciał z tej skarpy. Identycznie bym panem postąpił, panie Potocki. Panie Potocki, mówię oczywiście z przekąsem. Przyjdą takie czasy, panie Potocki, że zabierze pan pański kapelusik słomiany. I właśnie do tego teraz chcę nawiązać. Jesteś pan Gieroj u siebie w tym pseudobiurze. Co żeś zrobił pod kolumną, chłopczyku w krótkich spodenkach? Następny cwaniaka. Jeszcze chciałeś razem z Sendeckim, by schowano flagi rosyjskie. To chciałeś zrobić. Cicho siedziałeś i trzęsłeś portkami. Żałuję tylko, że na ten słomiany kapelusik ci gołąb nie nasrał. Przynajmniej miałbyś pamiątkę zaprzańcu. Zwykły zaprzańcu. Ludzie kochani, otwórzcie oczy i naprawdę, jeżeli wy, słuchacze Sendeckiego, wypisujecie te rzeczy tam na tych czatach, czy w komentarzach, to czasami postarajcie się coś mądrego wpisać. A mianowicie, by się chłopczyna opanował z tymi spotkaniami, z tego typu ludźmi, bo to jest żenada totalna. Żenada totalna. Tyle lat minęło. On był bohaterem przed kamerą, a na miejscu cisza. I jeszcze defetyzm. I on organizację chce zakładać. Przecież to jest, drodzy Państwo, zwykły nieuk, który nie ma żadnej ogłady politycznej. Rozumiecie? Kupę godzin spędził na nauce przed lustrem. Niewiele się różni tak naprawdę od Wałęsy. Gdyby Wałęsa popracował troszkę dłużej, to faktycznie zrównałby się do poziomu Potockiego. Czy wy nie widzicie, jak on się wypowiada? On zaczął pracować nad tembrem głosu, celowo, żeby to wyglądało tak po szlachecku. Ta butonierka, to wszystko. A to zwykły cham.
Ja, jest takie powiedzenie. Pan z panów i cztery konie, cham z chamów i srać za stodołę. Rozumiecie? Tak dokładnie Potocki słyszysz. Cham z chamów i srać za stodołę. I ty, Gieniu, na dzień dzisiejszy razem z nim powinniście za tą stodołą tam się nawzajem opatrzyć w tych sprawach. W żadnym wypadku nie macie prawa mieć na ustach we dwójkę na dzień dzisiejszy Romana Dmowskiego. W żadnym wypadku. Czy do was to doszło, chłopczyki? Przecież wy nie wychodzicie z piaskownicy we dwójkę. I tutaj, Adamie Czerzeczkowiczu, liczę na ciebie, że potrząśniesz troszeczkę Gieniem i szkoda ludzi, którzy tam jeszcze próbują faktycznie coś dostrzec, ponieważ, jeszcze raz przypominam, jest nas zbyt mało. I jeżeli przykładowo około dziesięciu osób ogólnie tam się kręci, którzy by chcieli tą Polskę widzieć wolną, niezależną, rządzącą przez prawdziwych Polaków, to trzeba to drążyć. A ja z panią Joanną będziemy jak zawsze czyścili do bólu. Do bólu. Jak widzicie, chłopcy, szczeremu człowiekowi zawsze podam rękę i trzy razy się mocniej zrewanżuję. Ale takim cwaniakom jak wy. Także Gieniu, nie igraj ze mną, bo naprawdę to nie będzie upadek z wysokiego konia.